Dobra, już teraz nie ma problemu. Jazda. Trzeci raz. Różne są taktyki. Można wejść od razu, siedzieć długo. Ważne, żeby to jednak był dyskomfort. Kurczę, jak zaczynaliśmy, pamiętasz, Rafał, jak zaczynaliśmy, to tylko po pas. A później było po klattu, po pachy, ręce do góry. No a teraz nie ma problemu. To jest proces, jak wszystko, nawet wdrażanie stylu niskowęglowodanowego to jest proces. I później już bez problemu można tak. I niżej, i głowę. Prawda? Proces. To nie trwa 2 dni.
Tak, 7 lat.
Zobacz. Wow, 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 czuję ciepło. Czuję ciepło.
Ja też, teraz już tak. Ja to jest niesamowite. Wow.